Zapraszam wszystkich do kuchni Marioli. Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy rewelacyjne leczo pasteryzowane. Niezastąpione zimą. Jest po prostu pyszne. Zapraszam na krótki filmik i do wspólnego przygotowywania tego lecza.
Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Jeżeli do lecza użyjemy dużej przerośniętej cukinii, należy wydrążyć z niej pestki. Cukinię należy pokroić w kostkę, natomiast pieczarki, cebulę i paprykę w talarki.
Na dno garnka dodałam odrobinę oleju. Tutaj mam pieczarki i cebulę. Pieczarki i cebulę solimy opcjonalnie, nie za dużo. Będziemy mieszać i podsmażać. Cukinię kroimy w kostkę. Do podsmażonych pieczarek dodajemy paprykę. Dalej podsmażamy. Kiedy już papryka i pieczarki zmiękły, proszę, tutaj wytworzyły się płyny. Teraz dodajemy cukinię. Ja tą całą cukinię pokroiłam. Na tym etapie dodajemy jarzynkę. Ja dodaję trzy takie szczypty. Jest to naturalna jarzynka. Garnek przykrywam, aby cukinia szybciej zmiękła. No i tak to wszystko wygląda. Ta cukinia już jest praktycznie mięciutka. Jeszcze należy sos spróbować. I teraz dodajemy sól. Opcjonalnie tu na tą ilość jakaś łyżka soli. Trochę pieprzu, aby te przyprawy nam zakonserwowały te leczo. I jeszcze trochę jarzynki. Mieszamy. I teraz do naszego lecza wlejemy litr przecieru. Jest to przecier z kartonika. Mieszamy. Leczo należy teraz zagotować. Leczo jest już gotowe. Ściągamy je z gazu, odkładamy. No i studzimy, ponieważ gorącego nie będziemy nakładać do słoików, a i tak musimy je pasteryzować. Mimo wszystko spróbujcie. Ono powinno być lekko słone. Doprawcie je solą, pieprzem, jarzynką. Tu więcej przypraw nie trzeba dawać. Stygło, nakładamy je do litrowych słoików. Zakręcamy i odkładamy. Z przepisu wyszło sześć litrowych słoików i jeden niepełny litr. Tak więc porcja jest dość duża. Wodę wlewamy do wysokości dekielka. Kiedy woda w garnku zacznie wrzeć, liczymy czas. I ten czas to dziesięć minut. Następnie słoiki wyjmujemy. Słoiki już zaczęły się gotować, teraz dziesięć minut.
I je zakręcę. I teraz jak używamy zimą tego lecza? W garnku podsmażyłam cebulę z kiełbasą, wlałam te leczo, pomieszałam, doprawiłam do smaku, no i mamy leczo gotowe. Tak więc ja tutaj kiełbasy nie dodawałam, żeby nie stało tyle miesięcy w tym słoiku, tylko po prostu na bieżąco dodajemy w momencie, kiedy chcemy mieć te leczo. Tak wygląda leczo z kiełbasą. Dałam jeden słoik litrowy, no było jego więcej, tylko już zjedliśmy, zostało jeszcze tyle. Kiełbaska, a jeszcze dałam parówki, proszę zobaczcie. Kiełbasa wystarczy, ale jak dodacie pod koniec gotowania parówki, te leczo też jest pyszne. Jeszcze spróbujemy. To jest leczo z kiełbaską, proszę, jakie gęste. Mm. Rewelacja. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejny.